Z KLM, tak, leżą na okręgu w ośrodku S. Miara kąta KSM 160 stopni. Oblicz miarę kąta KLM. KLM jest oparty na tym łuku tu. Bum, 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 bum. To jest ten kąt tu. A wiemy, że jest kąt środkowy i kąt wpisany. No i ten kąt tutaj jest połowę mniejszy niż to tu, no nie? A to ile ma? 360 minus 160, czyli daje nam to 200. A skoro to jest połowa tego, czyli 200 podzielone na 2, otrzymuję 100 stopni. Pamiętaj, miara kąta środkowego i wpisanego lub opartych na tym samym łuku. Informacje dodatkowe oczywiście w opisie, u mnie na stronie internetowej poprostulicz.com oraz wszędzie tutaj na moim kanale. <laughs> Trzymaj się ciepło, pa.